I dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie. Z targów w Sitnie przyjechaliśmy. Widzę, że jest duży ruch, także targi się odbywają. Tu trzeba iść gęsiego, bo dużo samochodów jest, dużo samochodów jedzie, dużo samochodów odjeżdża. Chciałam przerwać nagrywanie, bo tutaj panie szły, jakoś tak się dziwnie na mnie patrzyły, muszę Wam powiedzieć. Jeżeli chodzi o pogodę, to tak jak widzicie, chmury są, ale nie jest aż tak zimno, chociaż powiem Wam, że ja tutaj mam czapkę oczywiście w kieszeni, tu taką moją cienką i najchętniej to bym sobie założyła tą czapkę, bo nawet i te mnie włosy rozwiewa wiatr. U nas w ogóle jest dużo cieplej, aniżeli tutaj pod Zamościem, także wiecie. Ale chyba jakieś kwiatki są, bo panie widzę niosą kwiatki, także idziemy oglądać też. Dawno nie było tutaj targów w Sitnie. Zawsze tutaj się odbywają targi takie rolnicze, czyli są zwierzęta, krowy, świnie, kury i takie inne, plus maszyny, ale to są zawsze takie targi były w lipcu, targi rolnicze. No a teraz są targi kwiatowe, ale dawno już nie było takich targów w związku z pandemią. Także pierwszy raz się teraz odbywają targi po tej pandemii. Okej, no na razie się teraz z Wami rozłączę. Dojdę tam i będziemy oglądać. Ale chociaż widzę, że chyba aż tak bardzo dużo tych wystawców to też nie ma, bo gdzieś daleko ci ludzie idą. Także szukamy targów kwiatowych. Róże szczepione.
No to minuta. A. Do samochodu z tobą będę siedziało. Wiesz. No nie, fajnie.
No, może być. Ale jakieś takie strasznie wysokie.
No bo to...
Tu za dużo ludzi.
I nawet ma owoce.
To jeszcze się nie chcesz?
Ten klon jest ładniejszy, już czerwony. Chyba dwie dychy kosztuje.
Ile?
Dwie dychy. Czy 420. Azalia bardzo ładna, żółta. Ciekawe, ile kosztuje taka azalia żółta.
No, to jakieś wielka. No tak. Dzieci gdzie?
Stoją sobie tam na boku. Pomarańcza kosztuje 370 zł i nawet jest jeden owoc, ale kwitnie.
Ile kosztuje?
Znam, powiem ci szczerze, jak na
370 zł.
Wróciliśmy do domu, zrobiłam obiad i kuchnia dzisiaj serwuje kaszę jęczmienną albo ryż. To już wszystko jedno, bo tutaj ja gotuję zasadniczo jak kaszę, to i ryż, bo inaczej to nie będą jeść. Gulasz, jednak nie kotlety mielone i buraki zasmażane. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo dobre wyszły buraki i nie mogę się nimi najeść. Także ja zajadam, a Wam życzę smacznego, jeżeli coś jecie. I muszę Wam powiedzieć, że z mojej pięknej pogody, słonecznej, rannej, obecnie nachodzą chmury, bo czytałam już te Wasze komentarze, więc na południu pada. Sprawdziłam pogodę i faktycznie pada takim ciągiem, ale to o pogodzie będzie później. Na razie jem i później się do Was jeszcze odezwę.
Górę tu uchwyciłaś.
Panie, że uchwyciłam, bo sobie powiększyłam.
Julka, zawracaj!
I jesteśmy na spacerze. A tutaj żeśmy jeszcze razem nie byli, to znaczy wy razem z nami. Tutaj mamy łąkę, tam zaraz rzeka. Dojdziemy do rzeki. Tutaj są truskawki przykryte.
Truskawki przykryte i tu jest taki teren łąkowy. Tam właśnie przyjeżdżałam, to widziałam te żurawie. Może i teraz zobaczymy żurawie. Ale pogoda się już zepsuła, wiatr wieje, chłodno jest w ogóle, chmury naszły. Tak jak żeście pisałyście, to na południu to od Bielska Białej gdzieś po Kraków chyba, a nawet i na Podkarpaciu to deszcz padał. U nas było na razie słonecznie, no ale już od was idzie i do nas ten deszcz niestety. Jutro w ogóle ma padać, także nie wiem, co wyjdzie z moich truskawek. Dobra, idziemy dalej. Julka wyszła na rolki, Mateusz jest w domu, bo się niby ostro uczy, Antek się wygłupia. To Julka wytłumacz, jak to jest z tym skrętem w prawo. Gdzie tu jest skręt w prawo?
Nie tłumacz, bo matka się nagrywa.
Julka, tłumacz, gdzie jest skręt w prawo.
No, bo ja nie wiem.
Bo Antoś nie wie, gdzie jest skręt w prawo.
Prosto.
W lewo
W lewo.
i w prawo. Bo się obracasz. No.
A!
B.
No.
No cię bolą?
Idziemy już tutaj. Mostek i rzeczka będzie już tutaj.
Trudno.
Czekaj, jedziesz, tak?
Melka daje radę jeszcze.
A
Daje radę, już trochę zrobiła kilometrów na tych swoich kusych nogach. Julka ćwiczy mięśnie nóg na tych, jak one, rolkach.
Rolki.
Wyrzucony masz.
Antek sobie sznurówki zawiąże.
Antek sobie sznurówki zawiąże.
Nie umiem.
Jak nie umiem. A tutaj rzeczka. Dochodzimy do rzeczki naszej. A tam to trzeba wyciąć.
To było?
O, wreszcie będę mógł zobaczyć rzekę.
I rzeczka.
Albo filiżanka pływa, albo pojemnik po jakimś sercu.
Gdzie pływa filiżanka? Nasza rzeczka. Tam jest stawik i łąki. Tutaj były żurawie, ale chyba ich nie ma. A tam Julce pływa. O, tutaj pływa śmieć oczywiście.
I tam.
Kubek chyba po serku.
I tam.
Tutaj kolejny. A nie widzicie teraz tego śmiecia. Dobra, tak to jest. O, teraz widać śmiecia. Idziemy dalej. I z drugiej strony tak się prezentuje.
Zobaczę jeszcze.
Rzeczka. Ty, tak się tak nie wychylaj.
Trzymaj go tam.
No. Dobra, idziemy dalej.
Mama, co tu spływa?
Gdzie? A, tam to kaczka pływa. O, ale też nie wiem, czy będziecie ją widzieć, tą kaczkę. Widać kaczkę? Teraz to już ja nie widzę.
Ona tam pływa ciągle.
A, no, widzicie, teraz to powinniście widzieć kaczkę. Na środku sobie pływa. Dobra, idziemy dalej. Zwiedzać okolice. Tutaj żeśmy jeszcze nie byli razem. To znaczy ja razem z wami nie byłam. Jakieś, o, owady już pływają. Komary czy coś.
Mama, odsuń się.
Nie wiem.
Most zwodzony był.
Tama.
Jaka tama? To tama była? Tak, no nie wiesz, całe życie mieszka. No to co, tama była czy nie tama? I tutaj płynie dalej ta rzeczka nasza, którą żeśmy mijali. O, gdzieś tam, hen, daleko. Także dotąd jest ta rzeczka i tutaj o dalej. I most zwodzony w postaci drzewa. A żeśmy przyszli gdzieś stamtąd. O, tak jak ten dom, to żeśmy tamtędy szli. Tak jak to pole zielone, ale tego pola zielonego to tu słabo widać. I tak właśnie szliśmy stamtąd. I tą drogą tutaj, o. Dobra, idziemy dalej. No, to tama. Tama to. Tutaj rzeczka. Tam Juli. Nie wiem, jakie jeszcze nogi na tym nie bolą. Nie jest tama?
Opuszczane było. No ale pełne opuszczane i to jest tama.
Tutaj mamy konia i to brązowe takie to jest albo źrebie, albo kuc. Także, ale dobrze nie widzę z daleka. A na kamerze, na podglądzie to też takie nie za duże jest, więc ciężko stwierdzić, ale jest koń. I witam się z Wami w niedzielny wieczór. Wszyscy się już porozchodzili, więc mogę w końcu zakończyć tego dzisiejszego vloga, takiego niespodziewanego, bo w sumie w niedzielę to nie vloguję, ale że pojechaliśmy na te targi kwiatowe, to stwierdziłam, że no jakiś tam vlog taki mały powstanie. Czy tutaj mam resztki mojej herbaty zielonej z tym jaśminem. Powiem Wam, że no może tak niekoniecznie mi smakuje, no ale że już ją mam, więc muszę ją już skończyć to całe opakowanie, bo nie będę przecież wyrzucać, ale raczej jaśminowej to więcej nie kupię. Ona jest z tego Lorda Nelsona, ale chyba ja wolę takie zielone, te pomarańczastego, jeżeli chodzi o fusiastą, znaczy z fusami, z tymi, wiecie, liściami, to zapomniałam, z czego ona jest. Ale to pewnie wy wiecie, ona też jest dostępna w Biedronce, a jeżeli chodzi o takie torebkowe, to wolę te z Irving, te zielone albo białe. Więc przychodzę się tutaj z Wami pożegnać, zakończyć jakoś tego niedzielnego vloga. Czy jestem zadowolona z tych targów? Powiem Wam, że no, jak na taki rozgłos, bo widziałam też, w sumie to siostra mi podesłała taki artykuł Znalazła gdzieś w gazecie, nie wiem w jakiej, to znaczy wiecie, w internecie, nie? Więc jeżeli chodzi o taki rozgłos, że te targi będą tutaj w Sitnie i że są pierwszy raz po tej całej pandemii, to myślałam, że będą targi, a targi, takie z prawdziwego zdarzenia. A tam było po prostu trochę tych szkółek. Więcej bym powiem tak, więcej ludzi napalonych na te targi, bo chyba dawno nie było i dlatego tak wszyscy, jak przeczytali, że są targi w Sitnie, to wszyscy się tak zjechali. Oczywiście z różnych regionów tutaj, pewnie Lubelszczyzny, bo różne rejestracje były. Więc ludzie tam przeczytali, pomyśleli, że będą targi takie z prawdziwego zdarzenia. Miały być też niby meble ogrodowe, z tego co ja czytałam w tym artykule, ale tam żadnych mebli ogrodowych nie było. To znaczy mi nie są, wiecie, potrzebne, tylko tak można sobie pooglądać, nie? Bo ja właśnie też lubię sobie pojechać, pooglądać, może się czymś zainspirować. Także moje takie odczucia to więcej ludzi jak tych kwiatków. Bo tych kwiatków to tak po prostu parę było tych szkółek i tyle było. Jeżeli chodzi o ceny, no to powiem Wam, że pelargonie, bo kupiłam tylko pelargonie, ale dzisiaj już ich nie będę wyciągała z siatki. Jutro Wam pokażę. To od 7 do 10 zł w takim przekroju. A krzaki, to żurawka to pewnie wszędzie, to nawet i w tej mojej szkółce, ale moja szkółka była zamknięta, w sumie to nie wiem, czy po prostu trzeba tam stanąć pod bramą, a tu siedzi moja ta, no moje czworonożne siedzi, nie? Melunia, zmęczona po spacerze. Więc ta moja szkółka była zamknięta, ale w tej mojej szkółce też były żurawki po 10 zł, chociaż powiem Wam, że ja żurawki to raczej już nie będę kupować. Ja teraz, jeżeli już będę kupować, to tylko berberysy w różnych odcieniach, bo one mi się chyba najbardziej podobają. Bo są i takie czerwone, i czarne są, tak, Meluniu, i takie jasno-zielone. Także z tego to tylko berberysy, ale berberysów jak na złość nie było na tych targach. Żurawki nie chciałam, bo tutaj to wiecie, że moje żurawki to jakoś tak pousychały, nie wiem dlaczego, więc już nie chcę żurawki, bo szkoda po mojemu inwestycji. Wolę te berberysy, bo wiem, że się ładnie mi hodują. Jeżeli chodzi o drzewa, to powiem Wam, różne, te krzaki to były różne, bo były i takie choinkowe, i niechoinkowe. O krzaki to się nie bardzo pytałam, w jakie są ceny. Hortensje były po 25 zł.
Ale ja sobie tutaj zerknę do mojej tej szkółki, więc wtedy będę widziała. Jeżeli chodzi o te hortensje, to takie były, wiecie. Ja bym chciała, że tutaj mam te swoje odmiany, więc bym chciała już coś z tych swoich odmian, które tutaj mam. Więc na pewno zawitam do szkółki, na pewno zawitam. Ale to nie wiem, czy teraz, czy kiedy. I jak będę w Biedronce, to na pewno sobie w takim wypadku, bo dzisiaj nie kupiłam żadnych krzaków, kupię sobie jeszcze jedną tą piwonię. Zobaczymy właśnie, jak ona przetrwa tutaj teraz na dworze, to ją przesadziłam tutaj, nie? A jeżeli chodzi o drzewa, to Wam powiem, że chyba powariowali, naprawdę, bo nie spodziewałam się tak wysokich cen. Drzewo będziecie widzieć na samym początku, jedno z pierwszych drzew, jakiś taki chyba to był klon czy coś, taki szczepiony oczywiście na wysokim pniu. Kulka się z tego formuje, powiem Wam, że chcieli za to 180 zł. No gdzież ja bym dała 180 zł za krzaka, gdzie nie byłabym pewna, czy ono mi przetrwa. Dla mnie to wyrzucenie pieniędzy w błoto. Ja za tutaj te moje drzewka, co mam tutaj przy chodniku, wiecie, które, nie te klony, to dałam 15 zł. Za jedno i za drugie dałam 15 zł, te czerwone. A to drugie środkowe to jest chyba trzmielina. Tą trzmielinę to poprawiliśmy też wczoraj w sobotę, już Wam o tym nie mówiłam, ale my żeśmy tą trzmielinę wykopali i żeśmy ją jeszcze raz wkopali po prostu niżej trochę, bo jak były wiatry i tak dalej, to nie wiem dlaczego, ale ona się po prostu przewróciła. I że teraz już na wiosnę to mieliśmy to zrobić i zrobiliśmy właśnie wczoraj. Więc ona, ta trzmielina szczepiona, jest po prostu posadzona niżej trochę. No i ma inny patyk, nie, bo tamten patyk też się złamał, zgnił, więc trzeba było też i dać jej inną podporę. Już i teraz powiem Wam, że też już jestem zmęczona, jest 21, ja dopiero tutaj z Wami rozmawiam, ale to zaraz Wam powiem. To znaczy mówię do Was, a nie rozmawiam. I powiem Wam tak, no 180 zł za drzewo to na pewno nie dam, żeby nawet nie wiem co. Takie inne też żeśmy się pytali. Mniejszy taki klonik, jasno-zielony, 110 zł. No 110 zł to powiem Wam, że taka żyła monia też nie da. Za krzaka, który nie jestem pewna właśnie, czy przetrwa mi, wiecie, cokolwiek, nie? No. No ja wiem, że teraz to wszystko i tak poszło w górę i tak, no ale nie sądziłam, że na tych targach będzie aż tak drogo. Nie wiem właśnie, czy te szkółki to po prostu one się tak drogo podniosły tutaj, bo przyjechały na te targi, czy o co chodzi, czy w tych szkółkach też takie drogie teraz te drzewka, to nie wiem, będę musiała się wybrać i pooglądać właśnie w tej mojej szkółce. Modrzew.
Widziałam, że dużo, sporo, ale nie powiem, że ludzie nie kupowali, bo ludzie właśnie kupowali, powiem Wam. Niektóre cenki Wam nagrałam, te gdzie były cenki, to Wam ponagrywałam te cenki. A tutaj, gdzie właśnie nie było cenki, no to Wam po prostu nie nagrałam, nie? Bo się też o każdy krzak nie pytałam, bo jednak sporo tych ludzi było. Modrzew, też taka szczepiona na pniu. Ja też miałam taką modrzew kiedyś, ale rosła z tej strony domu, a że z tej strony robiłam też, no, zbierałam rzeczy i została przesadzona na tą stronę i ona uschła. I teraz właśnie na pozostałościach po moim modrzewiu rośnie sobie powojnik, bo to chyba jest powojnik, tak mi się wydaje. Ładnie się utrzymuje na tej mojej... A tutaj przychodzą powiadomienia. I Melka drapie, jak zwykle. Melunia, proszę Cię uspokoić się tam. I przychodzą powiadomienia. I muszę Wam powiedzieć, że modrzew szczepiona na pniu też kosztowała chyba 120 zł, bo żeśmy się pytali, ile kosztuje modrzew szczepiona, a ja za tą modrzew no paręnaście lat temu też dałam około 15 zł, z tym, że ona była kupiona w Rejowcu. Były też jakieś takie, nie wiem co to było. Jakieś takie też pokazy były organizowane czy coś. I właśnie w tym Rejowcu kupiłam wtedy za 15 zł. Pamiętam właśnie tego modrzewia. No ale no 15 zł, a 110 zł, no to trochę różnica jest. Wiem, tutaj wychodzi na to, że jestem okropna żyła, ale no ja muszę Wam powiedzieć, że ja no na kwiatki, na drzewa to tyle pieniędzy nie wydaję, bo za mnie jest ogrodnik taki, jaki jest. Jeżeli to ma mi gdzieś, wiecie, po drodze gdzieś uschnąć czy coś, no to dla mnie to jest po prostu wyrzucenie pieniędzy w błoto. Ja wiem, dużo ludzi kupuje droższe krzaki, droższe kwiaty, to ja sobie z tego zdaję sprawę, no ale ja jestem taka, jaka jestem i ja jednak szukam takich tańszych okazów. Ale z tego, co widziałam, to było to z takich egzotycznych owoców, to był kumkwat. Był bardzo drogi. Pomarańcza była to 390 zł, to pamiętam, bo to Wam nagrałam. A i muszę Wam powiedzieć, że na przykład takie róże, co były w Biedronce, w takich woreczkach, pewnie kojarzycie, nie? I w Biedronce kosztowały 6,99 i były i takie te niskie, i takie te pienne były, więc w Biedronce kosztowały 6,99, a pani właśnie na tych targach sprzedawała jednego krzaczka 20 zł. Więc nie wiem, skąd Biedronka wzięła tych krzaczków, bo to były polskie krzaczki raczej, nie były sprowadzone nie wiadomo skąd, więc no nie wiem, taka rozbieżność cenowa. Biedra, a targi.
Biedra po 6,99, targi 20 zł. No ja rozumiem, że ci szkółkarze też chcą zarobić, bo sadzą, chodzą, podlewają nawozy i to wszystko kosztuje, to sobie zdaję z tego sprawę, ale się nie spodziewałam, że będzie to aż tyle kosztować. No, więc no tak średnio jestem zadowolona z tych targów. Nie było aż tak dużo rzeczy. Kupiłam sobie tylko pelargonię, jutro pewnie będę je sadzić, więc jutro Wam pokażę. Udała się nam pogoda, rano było nawet słonecznie, ale już jak żeśmy pojechali oczywiście po kościele tam na te targi, no to już tak w okolicach 12 to właśnie tam pod Zamościem już nachodziły takie chmury. Przyjechaliśmy do domu, to już całkiem było u nas zachmurzone, ale poszliśmy jeszcze na taki spacer, to też Wam tutaj trochę nagrywam takiej innej części tutaj naszych okolic, takich bardziej łąkowych. Myślałam, że będą żurawie, ale nie było. Julka wyciągnęła nas po prostu Julcia na spacer, bo chciała przejechać się rolkami po drodze, a ja jej na rolkach samej nie puszczam. Więc przeszliśmy się na taki długi spacer i zrobiłam, muszę Wam powiedzieć, 12 649 kroków. Także no trochę tych kroków zrobiłam. No trochę mało, bo ja potrafiłam trochę więcej robić tych kroków, aniżeli te 13 tysięcy prawie, no ale dobre i to na chwilę obecną. I udała się pogoda, bo teraz pada deszcz. A tutaj też czytałam Wasze komentarze. Jeszcze na nie nie odpowiedziałam, nie zaserduszkowałam, ale przeczytałam, więc od południa szła właśnie chmury, szły na nas i doszły w końcu do nas. Bo tak jak Monia pisała, to od Bielska Białej aż po od Marysi zapomniałam jak dalej, na S chyba, czyli na Podkarpaciu padał deszcz. I Renia Magdalena z kanału Renia Magdalena właśnie. Oczywiście też Wam serdecznie polecam kanał Renia Magdalena. Renia to chyba gdzieś okolice Częstochowy mi się wydaje, albo coś może tak pomyliłam, nie? Ale gdzieś tam też takie południowe rejony, więc u niej też padał deszcz i napisała nawet, że jej się nie chciało wstawać z łóżka. A ona dzisiaj się pogoda utrzymała, rano było słonecznie, teraz pada deszcz, więc jutro jak nie pójdę w truskawki, bo jak będzie padało, z tego co prognoza mówi, to będę sprzątać w domu, bo mam prasowania po kokardę, tak jak to Wam wczoraj mówiłam. Posadzę sobie te pelargonie, obiad mam, trzeba posprzątać już po świętach te dekoracje, myślę, bo te żonkile przekwitły, to jutro też Wam wszystko pokażę. I tyle. No ale zadowolona jestem z tego naszego dzisiejszego takiego, powiedzmy, rodzinnego dnia i rodzinnego popołudnia. Wszyscy zadowoleni.
Zrobili kroczki, nawet i Antoś nie marudził, że poszedł taki długi dystans. Pies też dał radę. Julka dała z podziwem na tych rolkach, więc wszyscy są zadowoleni, a teraz wszyscy już poszli do swoich pokoi, także się rozeszli. A ja też już się z Wami tutaj rozłączam. I oczywiście życzę Wam cudownego startu w nowy tydzień. Mam nadzieję, że ten tydzień będzie dobry, chociaż może ten stary też co po niektórych nie był zły, ale żeby ten nowy tydzień był lepszy od poprzedniego, żeby był bardziej słoneczny, żeby Wasze plany się Wam udały, to co sobie zaplanowaliście, a może wybieracie się na jakiś urlop majówkowy, więc możecie zaczniecie go już w sobotę albo w piątek wieczorem, więc no, życzę Wam, żeby Wasze plany na ten tydzień się Wam powiodły z sukcesem. Oczywiście dziękuję Wam za to, że jesteście, że oglądacie te moje tutaj gadulstwo i moje filmiki, że oglądacie, że komentujecie, lajkujecie i tak dalej. Oczywiście Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego dnia, miłego poniedziałku, chciałam powiedzieć piąteczku. Także życzę Wam miłego poniedziałku i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!